Zosiu, gdzie są lody?
A tu.
Daj lody. A liżemy lody, jemy lody? Jak Zosia liże lody? Jak jemy lody? Pięknie. Zosia, gdzie jest oko? A jak mrugasz oczkiem? Ślicznie. Daj oko. Daj oko. Daj oko. Zosiu, gdzie jest y, Olo? Pięknie. Jak robi Olo? Jak robi Olo? Miau. Olo to kot. Zosiu, gdzie są jaja? Gdzie jaja? Pięknie, brawo. Daj jaja. Zosiu, gdzie jest tort? Będziemy dmuchać świeczki. Tort, daj tort, będziemy dmuchać świeczki. Zdmuchnij świeczki. Pięknie! Zosia ma urodziny i dmucha świeczki. Zosiu, gdzie jest kot? Kot. Gdzie jest kot?
A tu.
Brawo!